Benz, fani. Ogólnie z kurwami, czyli trollami, trzeba jebać ich, mieć ich, przepraszam, w dupie i cisnąć im, kurwa. Krótko na temat, no nie ma co się pierdolić. Bo jak się będziecie pierdolić, to oni się z wami będą pierdolić. Trzeba krótko z kurwami jeździć. No oni mają do mnie pretensje, że ja po rodzinie ja jeżdżę. Mają za swoje, kurwa. Ja powiedziałem. Oni mogą na mnie jeździć, to ja teraz na nich jeżdżę z kurwami. No ta. Oni są kurwy i ich rodzice kurwami jest. Te trole. To jest to, że oni kurwa mocne, mocne, a w dupie do wyruchania są. Taka jest prawda, nie ma co się pierdolić z tym. Po prostu trzeba z kurwami jeździć. Cisnąć. A te disy, informacje do Tigera o kan dupę można wytrzeć, bo to co mi zrobię. Chuja. Co? Popłaczę się, bo oni tam coś tam pierdolą? Niech się pierdolą. Cwale. Bo ich rodzice to są też cwalami jak oni. Krótko na temat, trzeba jeździć. Żeby pokazać, kurwa, kto tu rządzi. Benz.